MMR Group PrintSolutions od prawie 30 lat należy do wiodących oferentów produktów i usług dla polskiej branży poligraficznej. Pierwszym etapem każdej realizacji jest weryfikacja potrzeb i oczekiwań klienta oraz doradztwo techniczne. Dopiero precyzyjnie omówiony z klientem projekt trafia do dalszych prac w studiu graficznym. Grafik sprawdza i przygotowuje plik do wycięcia na ploterze. W pierwszej kolejności musi zweryfikować, czy w podglądzie szczegółowym pliku nie ma ukrytych innych elementów, które ploter mógłby wyciąć, lub czy ilość węzłów nie jest zbyt duża. Następnie grafik sprawdza kolorystykę obiektów, CMYK lub Pantone. Wybiera domyślny kolor, w tym przypadku czarny, w celu określenia elementów do wycięcia. Na osobnej warstwie grafik dodaje ramkę w formacie docelowym matrycy oznaczoną kolejnym kolorem. W kolejnym kroku dodaje pomocnicze linie cięcia. Linie pomocnicze nie mogą przecinać grafiki. Mają na celu ułatwienie operatorowi szparowania formy. Dla prac produkcyjnych grafik dodaje dla grafiki dystorsję oraz odbicie lustrzane. Ostatnim etapem przygotowania pliku jest pomocnicze oznaczenie kolejnym kolorem tych elementów, które mają być wybrane przez operatora plotera. Aby rozpocząć wycinanie płyty, operator plotera wczytuje plik, który przygotował wcześniej grafik.
Przed rozpoczęciem prac warto przeprowadzić test cięcia na materiale, aby dopasować odpowiednią wysokość ostrza. W tym celu wystarczy przygotować plik z dwoma niewielkimi kwadratami, gdzie jeden osadzony jest w drugim. W zakładce Warstwa wybieramy narzędzie tnące, za pomocą którego przeprowadzimy test. Następnie ustawiamy wysokość cięcia. Wartość na plus to wartość cięcia w głąb stołu, a wartość na minus to cięcie powyżej powierzchni stołu. Warto pamiętać, że nasze płyty, zarówno Dynacoat, jak i Novaspot, niezależnie od swojej grubości mają niezmienną grubość podłoża PET, która wynosi około 0,40 mm. Po wybraniu narzędzia tnącego, ustawieniu wysokości cięcia oraz prędkości pracy plotera dla każdej z warstw, przechodzimy do zakładki Produkcja. Tam wybieramy sposób, w jaki wskażemy miejsce rozpoczęcia pracy. Możemy to zrobić za pomocą kamery albo punktu laserowego. W naszym przypadku wskazujemy miejsce rozpoczęcia pracy za pomocą lasera. Rozpoczynamy cięcie testowe. Operator plotera szparuje wycięte elementy gumy. Test cięcia powiódł się. Wracamy do przygotowanego przez grafika pliku, aby przygotować docelową pracę. Warstwa numer 1 to w naszym przypadku krzywe, które będą cięte tylko do podłoża. Wybieramy pierwsze narzędzie tnące Rigid Material Knife z ostrzem tnącym, które służy wyłącznie do cięcia gumy do warstwy PET. Tym narzędziem nie przecinamy warstwy PET, ani nie używamy go do innych projektów. Dzięki temu zachowuje swoją ostrość przez bardzo długi czas i z powodzeniem może wyciąć nawet do kilkuset płyt. Ustawiamy taką wysokość cięcia jak podczas testu. Zmniejszamy szybkość cięcia, ponieważ zależy nam na wysokiej jakości. Warto pamiętać, że w zależności od plotera wartości te mogą się różnić, ponieważ zależą od głównych ustawień narzędzia tnącego oraz stanu maty filcowej. Druga warstwa to krzywe, które pokazują na wyciętej płycie elementy do usunięcia. Dzięki temu operator plotera nie musi zastanawiać się lub sprawdzać na rysunku technicznym, który element ma pozostać na płycie, a który nie. Eliminujemy ryzyko pomyłki oraz oszczędzamy czas. Wybieramy narzędzie Ballpoint Pen z długopisem lub pisakiem.
W trzeciej warstwie znajduje się obrys płyty. Dzięki niej wytniemy płytę z rolki. Wybieramy tutaj drugie narzędzie Rigid Material Knife, w którym umieszczone jest takie samo ostrze jak w pierwszym. Należy pamiętać, że to narzędzie służy wyłącznie do wycinania płyt lub obciągów na wylot. Zadana głębokość cięcia zależy od ustawień głównych narzędzia. Za pomocą lasera ustawiamy punkt 0 naszej płyty. Uruchamiamy cięcie. Ploter najpierw wycina wszystkie krzywe z warstwy pierwszej do podłoża PET. Dynacoat to idealna płyta do lakierowania wybiórczego. Jej budowa ułatwia perfekcyjne wycinanie elementów grafiki. Zastosowane mieszanki warstwy gumowej są adekwatnie dobrane do lakierowania lakierami UV i dyspersyjnymi. Odpowiedni szlif warstwy zewnętrznej optymalizuje transfer lakieru. Konstrukcja obciągu pozwala osiągnąć równowagę pomiędzy tak istotną łatwością szparowania, a odpornością na rozwarstwianie podczas pracy. Następnie oznacza krzywe wskazane w warstwie drugiej. Ploter kończy pracę, wycinając obrys płyty na wylot. Zaczynamy szparowanie. Narzędzie szparujące należy wbić pod kątem mniej więcej 30 stopni. Należy pamiętać, że szparowanie zaczynamy od wyciętej linii w kierunku elementu, który będzie usunięty z płyty. Nigdy nie szparujemy w kierunku elementu, który ma pozostać na płycie. Szczególną ostrożność należy zachować przy małych lub ostro zakończonych elementach.
Przygotowanie płyt do lakierowania jest czasochłonne, ale konstrukcja i materiał, z których zbudowane są obciągi NovaSpot i Dynacoat, wraz z odpowiednim przygotowaniem plików do szparowania pomagają w skróceniu czasu do minimum. A oto efekt końcowy. A teraz przechodzimy do cięcia materiału NovaSpot 1.15. NovaSpot to płyta do lakierowania lakierami UV i dyspersyjnymi. Mieszanka warstwy gumowej idealnie sprawdza się do stosowania lakieru typu soft touch, czego efektem jest możliwość osiągnięcia głębokiego matu. Stosowanie przy lakierach połyskowych zwiększa połysk o kilka punktów połyskowych. Specjalnie dobrane mieszanki gumy minimalizują przyjmowanie farby podczas lakierowania. Poliester zastosowany w warstwie spodniej jest materiałem stabilizującym wymiar, odpornym na pęknięcia i elastycznym, co ułatwia montaż na maszynie. Konstrukcja płyty pozwala na łatwe szparowanie. A oto efekt końcowy. Płyty do lakierowania na podłożu poliestrowym występują w grubościach 1,15 mm, 1,35 mm, 1,95 mm, 1,96 mm. Płyty nadają się do wielokrotnego użytku. Po zakończonym procesie lakierowania płytę należy umyć i przechowywać w suchym miejscu do następnej pracy.